Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek z tej strony.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Drodzy Państwo, jesteśmy w okresie już bezpośrednio przedświątecznym, czyli już każdy z nas jest w jakiś sposób zaabsorbowany właśnie tymi świętami Bożego Narodzenia, jak również już nadchodzącym nowym rokiem 2025. Z tego względu chcieliśmy, drodzy Państwo, złożyć Wam życzenia bożonarodzeniowe oraz właśnie noworoczne.
Ja ze swej strony chciałbym życzyć Państwu, byście te święta Bożego Narodzenia, no jest to oczywiście tylko pamiątka tego, co miało miejsce no już prawie przed ponad 2000 lat, żebyście te święta potraktowali poważnie, żebyście nie koncentrowali się na reklamach Lidla czy Biedronki, ile to więcej kupić i więcej wydać pieniędzy, a jeszcze nie daj Boże się na tę okoliczność zadłużyć, tylko żebyście pomyśleli o tych świętach, że ten, który wtedy przed ponad 2000 lat się narodził, odkupił nas od największej niewoli, w jaką popadł człowiek i do tej pory trwa, ale ma drogę wyjścia właśnie dzięki jego męczeńskiej śmierci i zmartwychwstaniu. Po to on właśnie wtedy przyszedł, żeby zadośćuczynić sprawiedliwości Bożej, żebyśmy tak samo te święta potraktowali jako święta dla naszej duszy i dla naszego przyszłego życia wiecznego, ale oczywiście do wieczności idzie się przez doczesność. Tak więc, żeby to, co w ramach tych naszych rekolekcji duchowych osiągniemy przed tymi świętami w ciągu jeszcze trwającego Adwentu, żebyśmy to przekuli także w nasze czyny doczesne, bo tylko poprzez pełnione dobrze nasze obowiązki, uczynki względem Boga, bliźniego i ojczyzny będziemy mieli drogę do wieczności z Bogiem.
A ja jeszcze tak dodam odnośnie życzeń noworocznych. Również życzę, aby przyszły nadchodzący rok był lepszy dla naszej ojczyzny, również dla polskiego społeczeństwa, aby część z nas, ludzi, którzy dostrzega właśnie potrzebę zmian, obalenia tego całego systemu, który w jakiś sposób zabiera nam wolność osobistą, zabiera nam wolność gospodarowania, czyli właśnie odbieranie właśnie możliwości zarabiania właśnie w sposób taki, który mógłby pozwolić na utrzymanie naszych rodzin. No, życzę tego, abyśmy po prostu potrafili podnieść się z tego już upadku polskiego społeczeństwa, aby przynajmniej część z nas potrafiła właśnie no, pociągnąć za sobą resztę ludzi mniej uświadomionych, gdyż tak naprawdę właśnie to tylko od małej części społeczeństwa zależy tak naprawdę no, byt naszej populacji, naszego narodu, tak? Czyli właśnie zachęcam właśnie do tego, abyśmy mieli tą refleksję, abyśmy zmienili postępowanie, odeszli od tego egoizmu takiego, który nami kieruje, że no, nie interesujemy się jakimś dobrem wyższym, tylko właśnie zajmujemy się tylko tym, co jest wokół nas. Zajmujemy się pogonią za dobrami materialnymi, a nie mamy właśnie tej refleksji nad czymś większym.
No i jestem przekonany, że to się zdarzy po spełnieniu dwóch warunków. Po pierwsze, że będziemy robić wszystko tak, jakby od nas to zależało, ale modlić się tak, jakby od nas nic nie zależało. I jeżeli Pan Bóg pobłogosławi, to to, co Piotr powiedział, spełni się na pewno.
Dziękuję Państwu za uwagę. Życzymy dobrych świąt i spełnienia marzeń.
Wszystkiego najlepszego na Boże Narodzenie. Do widzenia.
Do widzenia.